Sytuacja niesłychana, pani zabiła pana. Yy, witam w kolejnym odcinku serii Let's Play Zagrajmy w Half-Life. W zasadzie nie wiem, gdzie jestem, w jakiejś fabryce. Ale za to odkryłem pewną ciekawostkę. Po ostatniej śmierci w ostatnim odcinku yy, no trzeba było niestety przejść cały ten poziom jakby od początku, ten fragment znaczy się. I nie wiem, czy to był glitch, czy po prostu tak faktycznie miało być. W każdym razie... Au! Te stworki były bardzo, ale to bardzo przyjazne. Znaczy się, dopóki do nich nie strzelałem, one nie strzelały do mnie. Au! Ale widać, tym tutaj bardzo coś nie odpowiada. W tej chwili Vita Chamber by im się przydał. Nie! No. Nie! Myślałem, że cię zabiłem. Ilu was tu jest? No. Leżeć mnie tu. Po zachowaniu tych tutaj stworków, dalej nazwanych kosmitami, stwierdzam, że we wszechświecie nie ma inteligentnych form życia. A, o, nie. No chodź, chodź, chodź. Au. No. O. Masz zamiar mnie tu dźwignąć? Jak miło z twojej strony. No to hop, do góry, do góry, do góry. Jedziemy, jedziemy. I nie musiałem się wygłupiać z tamtym. Co my tu mamy? Da się to rozwalić? Aaaa! Tego się nie spodziewałem. A on się nie spodziewał tego. <laughs> Mm-hmm, to tak, tego też się nie spodziewałem. Give me a break! A propos. Przerwa. Dobra, wróciłem już do tego fragmentu, którym byłem. Tym razem nie dam się zaskoczyć.
Gin, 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 gin. Zginął, zginął. Eee. I bardzo dobrze. Aha, no to też odwiedziłem niechcący. Czyli w tych jajach, jakkolwiek, są panowie niepo-, niepokorni. To nie fajnie. Au! Chcesz? To masz. Hmm. Poczekajcie, eksperyment. Hmm. Dobrze wiedzieć. Jaj nie rozwalać. No, litości wy mi tu. Eee. O, to ty. Jak zwykle. Brzydal brzydalski. Dobra. Ty, ja mam tych paczek aż nadto tutaj, jak fajnie. Hmm. Okej. Aha, ależ to było głupie! A on gdzie poszedł? Łap! Gdziekolwiek jesteś. Zabiło cię? Wygląda na to, że... Nie. Okej. Oj, za dużo was tu. Nie jestem fanem Star Treka, więc niestety... Gincie. Jest tu was zdecydowanie za dużo. A tu co jest? U. A tak. Vita Chamber lubić. Tylko żeby się tu jeszcze łaskawie szybciej ładowało, by było fajniej.
No. Dobra, ja już nie mam co, czego tu szukać. Idziemy dalej. Idziemy. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Dobra. Nie jest źle. Skoro to jest y, szyb wentylacyjny, mam niejasne wrażenie, że gdzieś za niedługo spotkam tu starych znajomych. Okej, tu jest takie coś. Hmm. Tak, mam niejasne wrażenie, że nie, nie będzie tam miłego widoku. O, nie jest najgorzej. Znaczy się mogło być dużo gorzej, no. Bo dobrze to wcale nie jest. Jeden brzydal, drugi brzydal, trzeci brzydal spadł. Brzydalisko, brzydalisko. Trupa może ma. Dobra. Rymowanki mi jakoś dzisiaj nie wchodzą. Mhm. O, zwiecha. Vita Chamber! Dawać mi tu. Uuu, jak pod prysznicem, cieplutko. Okej, i zakładam, że muszę na to wskoczyć. O, a, ty, a ty się skąd tu wziął? Nie było cię przed chwilą. Wyklułeś się z jaja, czy jak? Nie strzelać? Eee, Wow! Dobra, tych jest tu trochę za dużo. Teraz mi się dopiero Vita Chamber przyda. Au! Zdechłeś, tak? To bardzo dobrze. A ja schodzę na dół się doładować. No już, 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 już. Na dół.
I Vita Chamber była tam, tak? No, że zajmie to krótką chwilę, to dajcie mi chwilę. Mm, back in action! Stówka na liczniku, możemy iść eksterminować kosmitów dalej. I akurat winda przyjechała, super. Dostaję choroby lokomocyjne, jak tylko to widzę. Hmm. To jest jakaś uuu, ukryta komura, w której znajdę potępione jęki. Zdychaj tu. Nikt cię nie kocha. Mm-hmm. I nikt nic tu nie potrzebuje. Dlaczego ja tu przyszedłem? Pozwiedzać sobie? Tam są rzeczy, których po-, które chcę. Dobra. Wiem, że zakrawa to o głupotę, ale... Aha! I to ja rozumiem. No to zobaczmy, co jeszcze mnie czeka na wyższych poziomach świadomości. Jego to śmierć, to ja wiem, ale co mnie czeka? Do góry, do góry, do góry, hop, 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 wspinam się, wspinam, wspinam. Nie daj, tylko ty zdychaj. Eee, przecież ty kurna nawet nie wyszedłeś! Jak mógł strzelać, jak nawet nie wyszedł? To jest nieuczciwe. Yeah. Tak, wiem, gdzie to prowadzi. Do czego, do czego zmierza. No. Marnuję tylko naboje. Nie, zdychaj, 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 o w mordę. No. I nie zadziera się z Gordonem Freemanem. Fizykiem. Teoretycznym w dodatku. Dobra, spokojnie, spokojnie. Za daleko zaszedł.
Zapomniałem, że was olałem, cholera. E, powrót, powrót, powrót. Po co powrót? Ej! A ty się s... Brzydal, chodź tu. Wow! Ojej. Co to za kulki? Jakaś, no, jakaś nowa, nowy rodzaj broni, czy jak? Kulka śródczaszkowa? A zresztą. Tak naprawdę mnie to nie obchodzi. Obchodzi mnie tylko fakt, że muszę się wrócić, ale was się tu namnożyło znowu. Wrócili! Oj, au, au. Ja mam mało naboi. Jest to bardzo auć zły znak. Słuchaj. Ty nie, nie strze... No, masz. O nie. No, nie, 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 zaboli. Nie ruszaj się. Mam coś dla ciebie. Prawie. No co za... Nie. Dobra, widać, trzeba będzie to zrobić w bardziej wyrafinowany sposób. Czekaj, zaraz tam przyjdę. Jak przyjdę, to nie chcesz wiedzieć, co ci zrobię. Ła! O nie, jeszcze nie trafiłem. Hmm. Widocznie tak też można było. Wow. Teraz by mi się przydała kolejna... O, właśnie. Vita Chambera. Z jednym pociskiem w bębenku. Ze stówką za chwilę na koncie. Ponownie ruszam w eksterminację kosmitów gdziekolwiek. Uuu. Chyba tam trzeba iść. Przynajmniej mam takie wrażenie. Aha, okej. Proszę. Ej, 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 stop, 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 stop. A, ha, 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 tak, tu trzeba było iść.
Serio? Skoro jesteś ostatni, to ja chętnie z tobą porozmawiam na ten, na ten temat. Ale nie. Serio. Gdzie ja jestem? To miejsce robi się coraz bardziej dziwne. Weirdo. Chyba tam. Haha. Teraz tu sobie pójdziemy. I tu. Hmm. Uuu, czerwone. Śliczne. Ale i tak tam nie pójdę. Dlaczego? Bo zakończę ten odcinek z serii Let's Play Zagrajmy w Half-Life. Dzięki za oglądanie. No, co zginąłem, to zginąłem. A co za mm, magiczną czerwoną kulką, prawdopodobnie portalem, zobaczycie w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!